W dzisiejszym odcinku zostaniemy sobie Spidermanem na BEDWARS i przypominam, że jeżeli byście chcieli, żebym został jakąś inną postacią, to piszcie w komentarzu oraz strzelcie łapeczkę w górę z subskrypcją, z dzwoneczkiem, bo to bardzo motywuje. No i co? Zapraszam do oglądania! Dobra, słuchajcie, jak możecie zauważyć, jesteśmy sobie Spidermanem w dzisiejszym odcinku. Myślę, że będzie całkiem ciekawie. Słuchajcie, myślę, że będzie całkiem ciekawe. Yy, ciekawy odcineczek i słuchajcie, przypominam, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to serio bardzo motywuje. I pamiętajcie, aby w komentarzu napisać, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku, czy jakąś postać, czy jakąś rzecz, nie wiem, mogę nagrać, słuchajcie. I bierzemy się już do gry i jeszcze wam powiem tyle, że po dwóch minutach gry, jak będzie diament dwa na zero, zero czasu po prostu, zero minut już będzie, to słuchajcie, dostaniemy sobie specjalną klasę Spidermana, czyli całkiem spoko. Yy, więc tak, obudujemy sobie teraz łóżeczko szybciutko. Yy, tak, dokładnie. I czekajcie, my jesteśmy kolorem żółtym. Niestety nie jest czerwony kolor, nie jest tylko kolor Spidermana, ale, ale całkiem dobrze. Obok nas jest zielony i tam jest też niebieski, dwa, dwóch niebieskich tam jest. Więc co, obudujemy sobie łóżeczko oczywiście i cyk. Okej, sobie szybciutko obujemy, słuchajcie, żeby nie przyciągać bawełnę. Cyk, żeby nie obijać bawełnę w sumie. Mm, no i dobra. Sobie cyk, tutaj sobie możemy kupić jeszcze, nie tu, myli mi się. Tutaj sobie kupimy to, kupimy sobie to i kupimy sobie takie itemki. I tak jak mówiłem, po dwóch minutach dostaniemy sobie specjalną klasę Spidermana. Ale teraz yy, przebudujemy się po prostu na diaksy. Yy, no i jak się przebudujemy na diaksy, to możemy tam iść do typa. I tak, myślę, że będzie całkiem ciekawie, więc zostawcie łapeczkę. Yy, no i myślę, że tak sześćdziesiąt łapek moglibyście zostawić. Myślę, że wtedy będzie kolejny odcinek. Ale pamiętajcie również, żeby napisać, czego chcecie kolejny odcineczek. Oczywiście tak kozacki jak ten, myślę. I poczekamy sobie, wiecie co? Poczekamy sobie na te diaksy. Mm, no, poczekamy sobie po prostu na te diaksiki. I o, i patrzcie, mamy pajęczynę Spidermana. Właśnie teraz w ręku trzymamy pajęczynę Spidermana. Całkiem kozacka klasa, słuchajcie. Serio, mega kozacka klasa. Zaraz wam ją zaprezentuję, postaram się przynajmniej wam zaprezentować, tylko sobie kupimy ulepszenie na miecz i będziemy mogli iść już. Mm, więc tak, kupimy sobie tutaj ulepszenie na mieczyk. Cyk. I możemy sobie teraz właśnie w tym momencie lecieć tam na nich. Aha, już jest, zostało nas w sumie trzech. Ale dobra, całkiem spoko. I zaraz wam po prostu zaprezentuję, jak ta klasa działa. Powiem wam tylko tyle, że jest naprawdę kozacka. I tak, mm, mm, czekajcie. O, teraz wam mogę pokazać. Mniej więcej tak bardziej w górę i patrzcie. Normalnie jak Spiderman pajęczynką. Jak Spiderman pajęczynką, tak, dokładnie.
Bardzo kozacka klasa, serio. Co piętnaście sekund, z tego co mi wiadomo, więc też nawet dobrze. Aha, i już jest nas dwóch. No to się serio szybko eliminują. E, wiecie co, sobie kupię jeszcze tutaj, mm, refilka sobie kupię. Czemu tak po prostu? Mm, albo dwa nawet refilki sobie tutaj kupię. Nawet zakupiłem trzy w sumie, ale okej. I lecimy sobie tutaj do tego typka. Mm, w sumie nie wiem, gdzie on jest, ale no, tam jest chyba. Tam jest szary, no właśnie, kątem oka widzę, że tam jest. Y, już się tam próbował budować. Ale okej, my się przebudujemy, zniszczymy go i myślę, że będzie arenka wygrana. Cyk, więc się przebudujemy szybciutko, y, ładnie, tak. I możemy się w sumie nawet tą pajęczynkę wykorzystać, bo, bo co nam szkodzi? Jesteśmy sobie, słuchajcie, Spidermanem oczywiście. Yy, więc w sumie, wiecie co, użyjemy sobie jej. O, i cyk, jesteśmy pięknie, słuchajcie, Spiderman górą normalnie. Yy, no więc tak, cyk, się po prostu przebudujemy szybciutko, postaram się przynajmniej. Yy, okej. Cyk, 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 dobra. Yy, jeszcze wełnę sobie tak zrobię i sprawdzę, czy mogę użyć. O, mogę użyć klasy. Widzicie, jakie to jest kozackie, serio. Polecam każdemu taką klasę. Yy, wiecie co, jeszcze sobie kupię po prostu złoty kilof. Yy, ile na niego trzeba? A czy złoty, diamentowy. Yy, tylko jeszcze sobie nazbieram po prostu surowce szybciutko. Yy, i myślę, że będziemy mogli iść dalej. O, cyk. Jakbym miał obsydian, chociaż wątpię, ale, ale wiecie, po prostu zawsze być warto naszykowanym. I on idzie na środek właśnie w tym momencie. Do, do mnie to jest słabiutko, do niego dobrze, bo będzie miał dostęp do środka. Ale wiecie co, zniszczymy tego typka tutaj, oczywiście. Ehm, cyk, czekajcie się z pajęczynką. Cyk, patrzcie, i pajęczynką lecimy do tego typka. Cyk, cyk i nie ma łóżeczka. Już prawie mamy arenkę wygraną, jeszcze tylko do niego lecimy. Mm. I po prostu teraz go biegniemy zniszczyć i on nam w ogóle ucieka słabiutko, ale, ale damy radę po prostu. Nie, o, tam nam ucieka, dobra. Wiecie co, my go po prostu złapiemy, ale on ucieka, nie wiem czemu, ale on ucieka, chyba się boi, że zginie. Chociaż, no wiecie, Spiderman zawsze wygrywa e, i w ogóle on tu teraz biegnie, już to jest tak blisko, czekajcie, może się pajęczynką, o, patrzcie, patrzcie, już go klepię pajęczynką w ogóle, ale to była teraz akcja, dobra, rzucił się na mnie i, i uwaga, i chyba mamy arenkę wygraną, uwaga, uwaga. Tak, arenka wygrana, słuchajcie, jako Spiderman. Bardzo serio kozacko, bo mamy wygraną arenkę jako Spiderman oczywiście. No więc co, ja wam dziękuję za oglądanie tego świetnego materiału, myślę. Ja byłem Snadi i co? Cześć!